Not a sound.
Ani słowa.
All right?
Who are you?
Kim jesteś?
Did Mickey send you?
Miki cię przysłał?
What?
Co?
Mickey. Mickey got off the island.
Miki wydostał się z wyspy.
Doctor Fallon sent him for help.
Doktor Fallon go wysłał.
Who are you?
Kim jesteś?
I'm Kalani. I work for Doctor Fallon.
Kalani. Pracuję z doktorem.
Where is he?
Gdzie on jest?
All right, take me to him.
Zaprowadź mnie.
Captain.
Kapitanie.
Captain.
Pek?
Yeah, we're here.
Cała drużyna tu jest. Dzięki Bogu. Gdzie Miki?
Yeah, he's fine.
Nic mu nie jest.
He's fine. Did he get any medical attention?
Dostał jakieś leki?
We ran out of antibiotics. I did everything I could.
Antybiotyki się skończyły.
Well, we're gonna have to get him out of here.
Musimy go zabrać.
I'm not sure I'm gonna let you move.
Nie powinien się ruszać.
Listen, lady, there's something you should understand.
Musisz coś zrozumieć. Ja wydaję rozkazy.
I'm giving the order.
I'm not even sure who you are or what you're doing here.
Nie wiem, kim jesteś i co tu robisz.
Uh, well, trust me.
Zaufaj mi.
They should be here any time now.
Niedługo tu będą.
Who should be here?
Kto?
The signal's coming in strongest from behind this wall.
Sygnał dochodzi zza tego muru.
Now, they probably got Face and the captain together.
Pewnie zabrali go tam, gdzie kapitana.
What'd you see around the other side?
Co widziałeś?
Three guards on the south side.
Trzech strażników od południa, dwóch przy bramie.
Two at the front gate. What's our plan?
Jaki jest plan?
I got two jeeps at the north gate and a deuce and a half
Dwa dżipy przy północnej bramie, przy frontowej półciężarówka.
We'll blow through this wall, grab Face and the captain, take out the guards, then we'll jump in that noose and a half and ram through the gate.
Wysadzimy ścianę, zabierzemy Buźkę i kapitana, zdejmiemy strażników, wskoczymy do wozu i w drogę.
How you know the truck is gonna be there?
Skąd wiedziałeś, że wóz tam będzie?
Oh, I didn't.
Murdoch mi powiedział.
Till, till Murdoch told me.
You didn't have no plan.
Aż do teraz nie miałeś planu?
You didn't have no plan till now.
P A, not when you have a plan, when you have a plan.
Nieważne, kiedy się go ma. Ważne, że jest.
Ten seconds.
Dziesięć sekund.
Let's go.
Idziemy.
Come on.
Prędko.
Let's go.
I'm not going anywhere without supplies for the doctor.
Nie wyjdę bez leków dla doktora.
Come on, let's move.
Ruszaj się.
Let's go.
Prędko.
Who's she?
Kto to?
Uh, I'll explain later.
Wyjaśnię później.
You son of a gun, you got here.
Udało ci się.
Ha! What did you think?
A co myślałeś? Osłaniaj nas.
Nie wiem ilu. Mają ładunki wybuchowe i broń.
Ryker, take half the men and look around the far end of the camp.
Weź połowę ludzi i jedź do obozu.
I'll take the others and we'll guard you.
Ja pojadę z drugiej strony.
We'll have them trapped between us.
Osaczymy ich.
Those men weren't from any gang we know.
Oni nie są z gangu, to wyszkoleni komandosi.
They were trained commandos.
Maybe they were the feds.
Może federalni.
Without air support, no way.
Bez wsparcia z powietrza niemożliwe.
Whoever they were, they were working independent to get the doctor out.
Chcieli uwolnić doktora.
Got to be connected to the village.
Pewnie pojadą do wioski.
Ryker, gather the men.
Zbierz ludzi.
We're going into the village.
Jedziemy tam.
Right.
Uważaj, B A. Nic wam nie jest?
Everybody all right? Well, that all depends, Colonel.
To zależy.
Looky, looky.
Patrzcie.
Tell him not to shoot.
Nie strzelać.
Don't shoot.
Well, now that baby, forty years old.
To maleństwo ma ze czterdzieści lat.
Uh, United States Army.
Armia U S A.
Well, at least it was on the right side.
Był po właściwej stronie.
Hey, man, come here.
To koniec.
We ain't going nowhere.
Dalej nie jedziemy.
Axle's busted.
Złamana oś.
The captain's losing blood and he's got a really high fever.
Kapitan krwawi i ma gorączkę.
I don't think that ride helped.
Ta jazda mu nie pomogła.
Well, at least we got him out of here alive.
Przynajmniej żyje.
What, what are we gonna do now?
Co robimy?
First, we'll take a look at the map.
Spójrzmy na mapę.
Ah, Murdoch, B A, pick up a stretcher and take the doc to the plane.
Weźcie noszę i przenieście go do samolotu.
Plane. See, I told you that was a plane.
Mówiłem, że jest samolot.
Get off! Get off of me!
Zostaw mnie.
Far too delicate to have your ugly butt-sucking hands all over me.
Taki brzydal nie będzie mnie obłapiać.
B A.
Wiesz, że to jest znalezisko archeologiczne?
Yeah, you know, practically an archaeological find.
Hey, man, get down from there and help me make a stretcher.
Złaź i pomóż mi zrobić noszę.
Yeah, I'm coming. I'm coming.
Już idę.
I'm a coming. I'm a coming. I'm a...
I don't believe it.
Nie do wiary.
I don't.
To musi być on.
It is. I know it is.
Nic innego.
It can't be anything else. Absolutely.
Wydłużony pysk, postrzępiona zewnętrzna część szczęk, rząd ostrych zębów.
Elongated snout. Outer margin of the jaw is jagged. A row of sharp teeth.
To krokodyl nilowy.
It's Crocodylus niloticus. Absolutely.
Na pewno.
Gotcha.
Mam cię.
I knew it. I knew it.
Wiedziałem.
Crocodylus niloticus.
Krokodyl nilowy. Niech tylko B A cię zobaczy.
Wait till I show.
Now you just take it easy, Doc.
Spokojnie, zabierzemy cię do Stanów.
We're gonna take you back to the States.
You're a good man, B A.
Dziękuję.
Hey, man, you saved a dude's life once, and everybody thought he wasn't gonna make it, but he did, thanks to you.
Ocaliłeś kiedyś życie jednemu gościowi. Przeżył dzięki tobie.
And that dude was me.
To byłem ja.
Do you remember?
Pamiętasz?
I don't. So many men.
Tam było tylu ludzi, że zapomniałem ich twarze.
Uh, teach yourself to forget their faces. Oh.
You wear that chain for good luck.
Weź to na szczęście.
Lead pipes in, huh, B A?
Dzięki, B A.
B A.
B A?
B A, you're not gonna believe this.
Nie uwierzysz.
You're not gonna believe this.
Zgadnij, co znalazłem.
Guess what I found?
You got water on the brain?
Znów cię odbiło?
No, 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 no.
Nie tym razem.
Look.
Popatrz.
Hey, man, get that thing away from me.
Zabierz to, nie znoszę jaszczurek.
You know I can't stand lizards.
It's no lizard.
To nie jaszczurka, to krokodyl.
That's a crocodile. You know, just like that cartoon uh, crocodile Wally Gator.
Tak jak Alligator z kreskówki.
See you later.
My fist's gonna see you later. You don't get that lizard away from me.
Zabierz to, bo przywalę ci pięścią.
Now get back there and take care of Captain Fallon.
Zajmij się doktorem Fallonem.
And be careful with him.
Tylko ostrożnie.
Don't worry, big fella.
Nie martw się.
Wally and I gonna take Come on, Wally.
Ja i Wally zajmiemy się nim.
Let's go, Wally.
Now, the village is about two miles from here.
Wioska jest trzy kilometry stąd.
We can get help there.
Tam nam pomogą.
The village, that's suicide.
To samobójstwo.
That's the worst place Viscari's going to go.
Weskari pojedzie do wioski i ją spali.
If he finds it there, he'll destroy the place.
My plans do not include being found.
Mój plan tego nie zakłada.
Well, I hope you know what you're doing.
Weskari przyjeżdża tam dwa razy dziennie po robotników.
Viscari goes there twice a day to the village to pick up workers.
Lady, have a little faith.
Trochę zaufania.